Jest wtorek, szesnastego lutego, minęła godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Agata Jasińska, czas na losowania. W tym roku totalizator sportowy świętuje jubileusz sześćdziesięciopięciolecia. Warto trzymać kciuki, żeby w tym jubileuszowym roku w grach Lotto trafiało się jak najwięcej wygranych. Kilka naprawdę wysokich już mamy. Te największe to między innymi dwie wygrane po dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych w Multi Multi, piątka w Mini Lotto warta ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Natomiast dwumilionowa wygrana padła w Super Szansie, a w Lotto szóstka warta prawie dwadzieścia dwa miliony złotych. Okazja na kolejne wysokie wygrane będzie już za chwilę. W Multi Multi aż do najbliższego czwartku wszystkie wygrane przy typowaniu ośmiu liczb będą o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy dwadzieścia liczb. Oto wylosowane liczby. sześćdziesiąt dziewięć, osiemnaście, trzydzieści osiem, trzydzieści, dziewięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt trzy, siedem, trzy, sześćdziesiąt pięć, trzydzieści pięć, siedemdziesiąt jeden, dwadzieścia cztery, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt cztery i liczba trzynaście. Ta liczba jest plusem. We wczorajszym losowaniu Mini Lotto w Zaniemyślu padła wygrana warta ponad dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam na dzisiejsze Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb.
trzydzieści jeden, dwadzieścia, dziewięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści siedem. Żeby wygrać ćwierć miliona złotych w kaskadzie, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów dwunastu liczb na losie. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. dziewięć, pięć, siedemnaście, jedenaście, dwadzieścia jeden, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, trzy, szesnaście, cztery, dziesięć. W superszansie padło do tej pory piętnaście wygranych po dwa miliony złotych. Żeby wygrać takie pieniądze, trzeba trafić wszystkie cyfry w aktywowanym numerze superszansy. Numer znajdą Państwo na kuponach wybranych gier Lotto. Oto szczęśliwy numer. cztery, cztery, dwa, jeden, osiem, pięć, dwa. Gratuluję wygranych. W tym roku w Ekstra Pensji trafiły się już cztery wygrane po pięć tysięcy złotych, wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Ale do wygrania są jeszcze większe pieniądze. Wystarczy zwiększyć stawkę w grze. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. I zaczynamy losowanie. jedenaście, piętnaście, osiem, osiemnaście, trzy. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Pensji jest liczba jeden. W tym roku w Ekstra Premii trafiły się już trzy wygrane po sto tysięcy złotych. Wystarczy do zakładu Ekstra Pensji dopłacić złotówkę. Zapraszam na Ekstra Premię. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. I zaczynamy losowanie. dwa, piętnaście, sześć, dwadzieścia cztery, dziesięć. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Premii jest liczba dwa. Dzięki Lotto każdy ma szansę zostać lotto milionerem. Dziś w Lotto do wygrania może być ponad trzynaście milionów osiemset tysięcy złotych. Trzymam kciuki za nowych lotto milionerów i zapraszam na losowanie szóstki w Lotto, a zaraz po nim w Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej mamy po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i zaczynamy losowania. czterdzieści jeden, trzy, osiemnaście, szesnaście, trzydzieści cztery, trzynaście. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. czterdzieści sześć, czterdzieści dwa, trzydzieści siedem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści pięć. Wyniki dzisiejszych losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Zachęcam Państwa do grania w gry Lotto online. To bezpieczny i wygodny sposób gry. Wybrało go już ponad pół miliona osób. Jeśli nie ma wśród nich Państwa, warto dołączyć. Wieczór w studiu Lotto dobiega końca, a jutrzejsze popołudniowe losowania Multi Multi oraz Kaskady poprowadzi Mateusz Kaczmarek. Życzę Państwu spokojnej nocy. Dobranoc.
Wygrałam!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Chcę zafundować coś mojej mamie.
Kolacja w restauracji? Domek nad jeziorem? A może relaks na działce?
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych.